No! Tutaj Filip, przed chwilą Kuba mi pokazał giganta pająka, ale on gdzieś uciekł za szafkę chyba. No, jak coś, to ja ten film będę wstawiać. To jest chyba czwarta próba tego nagrania, bo ciągle przez przypadek wyłączam ten, no, nagrywanko.
Kto każe tak zrobić?
Mam nadzieję, że tym razem nie włączę. Trzymajcie za mnie kciuki.
To nie głupo, to jest normalny lejkowy labiryntowy gołąb.
No i jak ja będę montował ten film, to na pewno coś miłego napiszę w opisie do was, więc
Nic nie siedzi. Nie ma tu nie ma takich pająków.
sprawdzajcie opis.
Możesz być na ławce.
No Boże, ale ja tutaj teraz nagrywam, Wiktor.
Nieprawda, tu nawet nie przeżyją. No my mieliśmy ptasznika i nawet jak go hodowaliśmy, to nie przeżył, bo chujowe
No dobra, jakbyś zaczął płakać na nagraniu, bo Wiktor cały czas płacze. I bliźniaki w sumie. To ja nie wiem, co ja bym mu zrobił, nie? No. Wiktor tam się buja. Tam Majorek, Kuba, tata i Igor. O, Majorek, Majorek idzie, Majorek. Major. Major. No. Z czasu w tamtym odcinku, w jednym z odcinków na działce mówiłem, że większość czasu spędzam na blokach, a teraz to się zmieniło trochę. No. I Kuba tam coś sobie przegląda, tam nie w internecie, <laughs> bo w internecie. Kuba po prostu tam gada z sąsiadką i szuka różnych gigantów. A ja przed chwilą sobie siedziałem na hamaku i chillowałem. To jest taki luźny odcinek. Nic ciekawego tutaj się nie będzie działo. A może? Dobra. To my gdzieś pójdziemy. Chociaż nie, bo mi się nie...
Dobra, już wyłącz ten odcinek, montuj go już.
Ale to on dopiero 2 minuty trwa.
No i co? Ale zaraz możesz przestać go montować.
No jeszcze twoje darcie na odcinku, brawo. Ty cały czas się na odcinkach tylko drzesz.
No dobra, to później jak się nie będzie dało go zmontować, no to twoja tylko wina. I w ogóle wcześniej ten kopnik, co tam zaatakował, to przez bliźniaków uciekł.
No.
Przez Igora.
Aha.
Tak samo wczoraj przez Igora nie złapałem dużego komika.
No. O! To może chociaż na drzewo wejdę z wami. O. W tych klapkach to jest trochę głupie i ryzykowne troszeczkę. Ale czego się nie robi dla widzów. O, teraz jestem na drzewku właśnie. No.
O kurde. O kurde. O, jestem na drzewku. Patrzcie, tutaj są liście. Na każdym drzewku są liście. Bo jestem głupi. Oj, tam sobie jabłuszka rosną. Takie czerwone kropeczki to jabłuszka właśnie. No. I bardzo soczyste są jabłka, takie prosto z drzewka, mówię wam. Więc jak nie macie jabłoni, to polecam wam zasadzić, bo takie soczyste jabłuszka są takie no. No. Możecie tam zobaczyć, że ja jestem na drzewu. Na drzewie. Dobra, ja będę ten odcinek kończył. Tylko zejdę z wami z drzewa. O Boże, jak ciężko się schodzi.
W ogóle mały kącik.
Jedną ręką. O Boże, dobra. Prawie się zabiłem, dobra. To będzie koniec, pa. Kuba, to może ty się pożegnaj. Powiedz tylko elo, elo.
Elo, elo.